Zbliżają się wakacje. Wyjeżdżamy na wczasy. Wielu z nas wykorzystuje ten wolny czas na aktywność fizyczną, na odpoczynek na łonie natury. Relaksujemy się i bawimy, nie myśląc o niebezpieczeństwie. Barszcz Sosnowskiego. Roślina, którą od kilku lat coraz łatwiej spotkać w okolicach Łukowa. Z roku na rok jest jej coraz więcej. Z pozoru wygląda niegroźnie, niczym przerośnięty koper. Została sprowadzona do Polski w latach 50. XX wieku jako dar od radzieckich uczonych. Miała służyć jako łatwa w uprawie roślina pastewna. W pewnym czasie zauważono, że roślina ta jest zagrożeniem dla zdrowia, zarówno ludzi, jak i zwierząt. Uprawy zostały porzucone. Barszcz jednak mimo wszystko bardzo szybko się rozprzestrzeniał. Okazał się rośliną bardzo trudną do zwalczenia. Posiada zdolności regeneracyjne, dzięki którym ścięta łodyga jest w stanie odrosnąć, a ogromna ilość nasion produkowanych przez jedną roślinę może zachowywać możliwość kiełkowania nawet przez kilka lat. Doprowadził do zmian w środowisku przyrodniczym. Objęto go zakazem hodowli oraz sprzedaży na terenie Polski. Barszcz Sosnowskiego posiada szkodliwe związki chemiczne. Szczególnie niebezpieczne są furanokumaryny, które znajdują się w soku rośliny oraz jej włoskach gruczołowych. W kontakcie ze skórą w obecności światła słonecznego powodują oparzenia drugiego, a nawet trzeciego stopnia. Objawy kontaktu z rośliną nie są widoczne od razu, nasilają się z czasem. Pojawiają się stany zapalne, zaczerwienienia skóry, pęcherze wypełnione płynem surowiczym. Po około tygodniu miejsca te ciemnieją i pozostają takie aż do kilku miesięcy, a ich wrażliwość na światło słoneczne utrzymuje się nawet przez kilka lat. Film ten powstał po to, aby uświadomić nam wszystkim, jak poważne jest to zagrożenie. Nie lekceważmy tego problemu.